Dzisiaj jest, można powiedzieć, taki pierwszy dzień, kiedy mamy już oficjalne pokazy kombajnu CR11 w Polsce. Czekaliśmy na to bardzo długo, ale w końcu ta maszyna przyjechała. Udało nam się ją przygotować do tych pokazów.
Dzisiaj jesteśmy na pokazie największego jedenastki. To już jest bestia, to już nie jest kombajn, to już jest, no, inaczej nie można go nazwać, nie powinien nazywać się New Holland, tylko bestia.
Pierwszy raz widzę w akcji kombajn serii 11 New Hollanda. Mamy 30 kombajnów CR-ów akurat w swoim gospodarstwie. Dużo zmian w tym kombajnie nastąpiło. Szczególnie mi się podoba innowacyjność w prostocie.
Ten kombajn znacznie się zmienił wielkością, całym oprogramowaniem, które obsługuje tą całą maszynę.
Jest naprawdę multum opcji, wszystkiego w tym komputerze nie da rady przejrzeć, po prostu jeżdżąc z nim 10 minut.
Maszynę mamy skonfigurowaną z headerem MacDon FD250. Zespół żniwny o szerokości 15 metrów no naprawdę robi wrażenie. Tego pola ubywa i to w bardzo, bardzo szybkim tempie.
Jedenastka, no to widać, jak on posuwa, nie? No New Holland wystartował, no i ma dobrą opinię w tej chwili. Tu na okolicy jest bardzo dużo New Hollandów, nie? Tak samo i ciągniki, ja mam wszystkie ciągniki też New Hollanda. Jestem z tego zadowolony, ale z kombajnu to jest mega.
Zrobił na mnie wielkie wrażenie. Jestem pasjonatem maszyn rolniczych i to nie jest technologia XXI wieku, to jest technologia przyszłości.
Udało mi się nim przejechać w trakcie koszenia. Wydajność jego była ogromna.
Wszyscy są pod wrażeniem tutaj tego, jak szybko to postępuje i jesteśmy naprawdę zadowoleni z tej maszyny.
Wczoraj, kiedy testowałem sam osobiście ten kombajn, byłem razem z operatorem, to widziałem, jak ten kombajn potrafi wkosić dosłownie do 3 cm rżyska. Goli, można powiedzieć, tak jak u mnie na głowie, <laughs> jest wygolone. Także spokojnie można wszystko podebrać praktycznie w 100%, nawet ległe zboże, jak widzimy.
To jest przepaść, jeżeli chodzi o technologię zbioru.
Duża moc, duża przepustowość, bardzo dużo innowacyjnych rozwiązań konstrukcyjnych, poprawiających i wydajność, i ograniczających czas potrzebny na takie codzienne czynności przeglądowe.
Nie jest bardzo skomplikowany. Bardzo mało części jest do smarowania. Mało tego, obsługa jest krótka. Nie ma kalamitek, żeby jakieś smarowanie pasów, przekładni i to dla nas jako rolników jest bardzo przydatne.
Najwięcej mnie przekonuje do tego kombajna właśnie prostota, mało smarowania, mało łańcuchów, mało pasków klinowych i to właśnie powoduje, że myślę, że ten kombajn będzie się sprzedawał.
Tam nie ma żadnych przekładni pasowych, łańcuchów. One zostały wyeliminowane, co uważam, że wpływa na plus, bo ten kombajn jest bardzo komfortowy. Jeżeli chodzi o codzienne prace przy maszynie, przygotowanie jej do zbioru, no to wydaje się być mega prosta.
Zwróciłem uwagę, że kiedy zapcha się kombajn, to jest wielki problem zawsze, dużo się traci czasu na jego odepchanie. A tutaj właśnie w drugą stronę rotory się kręcą i można go w parę minut odblokować. To jest naprawdę super, bardzo przydatne.
Ten kombajn jest wyposażony w układ automatycznie odblokowujący maszynę w przypadku zatoru. To też daje operatorom taką pewność, że nie muszą obawiać się i ograniczać parametrów maszyny. Mogą tym kombajnem pracować naprawdę na granicy wydajności, więc to jest naprawdę też przemyślana konstrukcja pod tym kątem.
Jeżeli chodzi o pracę maszyną, jest to całkowicie inny komfort. Przede wszystkim header, który się poziomuje do każdych warunków.
I oczywiście, żeby ogarnąć tak ten wielki header, no to też musi być ogromna kabina. W tym kombajnie to jest.
Duży zbiornik, tak 20 tysięcy litrów, to powiem, to jest taki naprawdę super plus w tym kombajnie.
Usiadłem za sterami tej maszyny, po kilku chwilach już wszystko wiedziałem co i jak. Gdybym podejrzewam, że do wieczora ukosił 20 hektarów, to jutro można by było bić rekordy.
To ma bardzo dużo różnych innowacji, automatyka rozrzutu plew, tutaj ten system IntelliSpread, który bez ingerencji operatora zapewnia rozrzut materiału resztek pożniwnych za kombajnem. Innowacyjne rozwiązania dotyczące ułożenia silnika, dzięki temu uproszczono układ napędowy, gdzie Możemy powiedzieć, o 25% jest mniej komponentów. Bardzo duża wydajność, bardzo duży komfort dla operatora. Jest dużo tych elementów, które są kontrolowane z kabiny i operator nie musi wychodzić z maszyny.
Dużo, jak widzicie, ten kombajn myśli za operatora.
Do tego dochodzi wyciszenie kabiny, brak wibracji w tej maszynie jakichkolwiek.
Komfort w kabinie jest całkowicie inny. Ciszej mamy przede wszystkim.
Kabina jest przestronna, bardzo dobrze widoczny jest cały header i otoczenie wokół. Do tego nawigacja, która sama kieruje.
Uważam, że jest bardzo fajnie zrobiony pod operatora.
Monitoring 360 stopni. Oprogramowanie jak najbardziej jest dopracowane. Operator widzi pełne parametry maszyny.
Na chwilę obecną przy wydajności testowej, takiej pokazowej, około 130 ton na godzinę, to w zasadzie straty były zerowe.
Kolejna rzecz, zmniejszone koszty zbiorów przez to, że maszyna rzadziej musi być rozładowywana ze względu na duży zbiornik. Dzięki temu podwójnemu koszowi sitowemu, double clean, mamy praktycznie zerowe straty, ale dodatkowo układ IntelliSense kontroluje jakość tego ziarna, poziom uszkodzeń, jak i zanieczyszczeń, więc mamy też możliwość podglądu obrazu z kamery jakości ziarna, więc na monitorze też operator może sobie to zobaczyć i też mu komputer od razu zaznacza elementy świadczące o zanieczyszczeniach, jak i ziarnie uszkodzonym. To bardzo dobra propozycja dla gospodarstw wielkoobszarowych, które myślą o tym, żeby zapewnić sobie pewność i takie bezpieczeństwo dotyczące prowadzonych żniw. Ten pokaz naprawdę nam się udał i wszyscy jesteśmy z tego zadowoleni i cieszymy się, że w końcu mogliśmy doprowadzić do tego dnia i że tutaj jesteśmy.
Kombajn, no niesamowity.
Brak słów.
Fajny, wielki, z wielką mocą i z wielkim przerobem.
Szkoda, jak się pole skończy, nie? Bo by się jeszcze pojeździło. <laughs>
To, co w tamtych kombajnach brakowało, w tych poprzednich seriach, to w tym kombajnie wszystko jest.
No. To jest ta sama przyjemność w takim kombajnie pracować.
Słyszałem, że pojawi się dziesiątka w tej konfiguracji, w technologii tej, którą prezentuje CR11 i myślę, że to będzie mój kolejny nabytek.
Spełni oczekiwania gospodarstw wielkoobszarowych.
No, duma. Myślę, że to jest takie fajne słowo. No i radość z tego, że w tym uczestniczę. Tak osobiście to mogę powiedzieć, że czekałem już kilka lat na to, aż dojdzie do tego dnia.